YouTube to ciekawa platforma pomagająca wyrazić siebie oraz pozwalająca w pewien sposób zaistnieć w dość łatwy i szybkim tempie, jeżeli jest się osobą na tyle charyzmatyczną w sieci, a w późniejszym czasie wyjść również poza obszar internetu. Z tym, że YouTube jest w stanie nas również zniszczyć, zmęczyć oraz zniechęcić do tworzenia czegokolwiek, kiedykolwiek. YouTube jest platformą bezduszną, zarządzaną algorytmem, kiedy nawet cokolwiek się wydarzy, nie będziesz w stanie skontaktować się z prawdziwym człowiekiem. Algorytmy, demonetyzacje, konkursy i porównania, nie wspominając już o samych widzach, czyli hejcie, czyli krytyce, często niepodstawnej. Będzie to długi esej, a więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od najprostszych części mojej wypowiedzi, a później przejdziemy do bardziej złożonych, czyli przede wszystkim zacznijmy od samych widzów. Stworzenie kanału na YouTube jest rzeczą dość ciekawą, bo jesteś w stanie stworzyć sobie widownię, która będzie ci wierna, która będzie z chęcią powracać do twoich filmów, z chęcią poświęcić czas na oglądanie kolejnych filmów, ale trafią się również osoby, które nie w pozytywnym sposób, pozytywny sposób nie będą się na twój temat wypowiadać. Ja sam, tworząc filmy na YouTubie, wpadam, wpadam bardzo często na materiały czy na komentarze mówiące no, przykre rzeczy na mój temat, czyli inform- osoby informujące mnie o tym, abym y, zrobił coś z moim ryjem, czy y, wrócił do szkoły, bo wydaje mi się, że jestem osobą nie na tyle inteligentną, żeby w ogóle móc egzystować w internecie, bądź każą spierdalać, bo nic nie wnoszę, choć pewnie w tym samym momencie subskrybują oni yy, fagatę. Hejt i toksyczność, czyli to jest w zasadzie ten jeden punkt, który yy, tutaj poruszamy. Często są też, tak, że tak to określę, nierealistyczne yy, oczekiwania, co pojawia się bardzo często u młodych twórców, yy, którzy dopiero co yy, zaczynają przygodę z YouTube'em, yy, czyli chęć wymagania najlepszej jakości kamerki, najlepszej jakości audio, najlepszej jakości montażu, yy, najlepszej jakości wypowiedzi, yy, żeby to wszystko miało ręce yy, i nogi.
Ja na przykład tworzę ten kanał nieco ponad yy, rok, za niedługo rok chyba. Ten kanał, który jest teraz, który oglądacie, ten typ kontentu, yy, ale sam ten kanał tworzę już ponad, no ponad, ponad trzy lata. Ponad trzy lata siedzę na YouTubie. Przez trzy lata nie byłem w stanie ogarnąć sobie odpowiedniej jakości sprzętu, aby móc tworzyć treści do internetu. Nie wspominając o kamerce. Kamerka nawet po zakupieniu. Nie wiedziałem, jak mam ją ustawić. Nikt mi nie pomógł, bo w tej branży nikt sobie nawzajem nie pomaga. Pomaga, wiadomo. Jeżeli sam chce wyciągnąć od ciebie korzyści, a jeżeli takich korzyści nie będzie miał, bo jesteś zbyt małym twórcą, to oczywiście nikt do ciebie ręki nie wyciągnie. Kolejnym punktem, który możemy poruszyć, jest również integracja i, i ingerencja w życie prywatne. To często zdarza się akurat u większych twórców, dlatego tutaj ten temat nie będziemy go poruszać, ale warto wiedzieć, że takie rzeczy się dzieją, bo bardzo często zdarza się naruszanie czyjejś, czyjejś posesji, wykradanie numerów telefonów, dzwonienie po znajomych, po przyjaciół, po przyjacielach, po rodzinie, czy nawet atakowanie rodziny. Jest to dość duży stres i niepokój, który jest niepotrzebny dla twórcy internetowego, czy nawet nie dla twórcy. Dla zwykłego człowieka jest to na pewno niepotrzebny stres. Kolejnym bardzo ciężkim punktem w YouTubie jest niszczenie psychiki u twórców, czyli hejt i negatywne komentarze, co zresztą wiąże się z tym, co powiedziałem wcześniej, presja społeczna oraz utrata prywatności, co również powiedziałem wcześniej. Jeżeli chodzi o presję społeczną, czyli to, co powiemy sobie teraz. Presja społeczności na tworzenie jak najlepszych filmów, tworzenie jak najciekawszych filmów oraz nie tylko presja społeczności. Presja algorytmu. Presja tego, że algorytm lubi kanały publikujące regularnie treści. Treści, które mają powyżej ośmiu minut, czyli najlepiej są dla poleceń, dla reklamodawców. Jest to bardzo prosta taktyka biznesowa, bo YouTube nie poleci twojego filmu, jeżeli po prostu mniej na nim zarobi. Jest to dla ciebie nauczka.
I przede wszystkim, pomimo dużej ilości wyświetleń filmu, YouTube musi jeszcze tobie łaskawie odblokować AdSense'a, co na przykład w moim wypadku pomimo tak długiego, tak długiej, długiego tworzenia czasu na YouTubie, czy wielu wyprodukowanych filmów, dalej się nie stało, bo nie spełniłem ani razu tego podpunktu magicznego o godzinach timewatchu, choć osobiście wydaje mi się, że został on już parę razy przekroczony, bo wykresy w YouTube Studio mówiły coś innego. Najważniejszym punktem przede wszystkim jest algorytm, demonetyzację i porównywanie się do innych twórców. Porównywanie się do innych twórców jest sprawą dość ciężką, gdyż ja sam bardzo często wchodziłem na, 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 na platformę, która pokazywała mi wyniki mojego kanału, wyniki innych kanałów, które tworzą podobne treści, są większe, mniejsze ode mnie, mają podobną oglądalność, większą aktywność, mniejszą aktywność. Ale zaglądałem na takie treści i na takie portale i było to psychicznie męczące, że widziałem, że jakiś kanał radzi sobie lepiej ode mnie, że coś dzieje się złego z moimi zasięgami w danym momencie. Wiecie co? Naprawdę YouTube jest kurewską platformą i trzeba kłaść na to, na to po całości, bo naprawdę nic się nie osiągnie, jeżeli nie będzie się na to kładło po całości. Nie, nie mówię, że cokolwiek osiągnąłem, bo jestem małym twórcą, ale jeżeli ty masz zamiar tworzyć coś na YouTubie lub tworzysz coś na YouTubie, to postaraj się poświęcić temu w stu procentach, a myślę, że jest szansa, że ci się to powiedzie. Kolejnymi punktami to też raczej dla większych twórców, czy nawet dla mniejszych twórców jest demonetyzacja na YouTubie, czyli bardzo często obniżanie dochodów, ograniczanie dochodów, ucinanie dochodów z danego filmu w stu procentach oraz do, nie liczy się to do, do, do demonetyzacji, ale jest coś takiego, że w zależności od kraju, w zależności od miejsca, w którym mieszkasz, czy na jakie państwo masz zarejestrowane yy, sposób otrzymywania pieniędzy od YouTube'a, dostaniesz inną kwotę pieniędzy. I o ile się nie mylę, w Polsce na milion wyświetleń przypada chyba około tysiąca złotych? Czy coś takiego, czy na sto tysięcy wyświetleń przypada około tysiąca złotych? To nie jest duża kwota.
To nie jest duża kwota, bo taki Rezik już nie byłby w stanie się utrzymać. Musiałby wstawiać filmy dwa razy dziennie, żeby zarobić na ich realizację. Algorytm YouTube'a jest rzeczą, którą nie potrafię odgadnąć, bo wstawiając film, na którym mój znajomy tańczy i wstawiając go nawet nie z mojego profilu, nie z mojego akurat komputera, na którym ja wstawiam moje rzeczy, wstawiając film, na którym mój znajomy tańczy, trwa on czterdzieści sekund z ciulowatą miniaturką. Film zostaje wstawiony na YouTube o godzinie czwartej trzydzieści. Dla jaj. Ja budzę się o godzinie ósmej trzydzieści i film ma siedem tysięcy wyświetleń. Algorytm wybił miniatury aż do ośmiu, do prawie siedemdziesięciu tysięcy wyświetleń miniatur. A produkt, który jest stworzony naprawdę przez długi czas, z bardzo dobrą oprawą, przygotowanym tytułem, tagami, opisem mm, oraz wszystkimi innymi rzeczami, które YouTube od ciebie wymaga, nie jest w stanie wbić się totalnie w algorytm YouTube'a. Jest to naprawdę demotywujące i męczące dla każdego twórcy na tej platformie. Jeżeli wkładasz coś całe swoje serce, a to nawet nie jest w stanie przejść do domeny publicznej, że ktokolwiek, ktokolwiek zobaczy twój film, że twój film zrobi pięćdziesiąt wyświetleń miniatur, a zobaczy go jedna osoba, która może obejrzała go przez piętnaście sekund, bo żyjemy w takiej mentalności, że ktoś woli obejrzeć filmik, który ma milion wyświetleń, niż spróbować ponieść się yy, czemuś nowemu. Niestety. Takich mamy ludzi na platformie YouTube i takich mamy w rządzie. Tutaj jeszcze, tak może nie na sam koniec, bo film ma dopiero dwanaście minut, ja chciałem, żeby on nieco trochę potrwał. Jeszcze mamy coś takiego jak wypalenie na YouTubie. Czyli tutaj może przeczytam, czym charakteryzuje się wypalenie, jeżeli ktoś nie wie. Wypalenie to jest emocjonalne i fizyczne wyczerpanie, cynizm lub odłączenie od pracy oraz obniżoną efektywność zawodową. Dałoby się to wyczuć, dałoby się to wyczuć nawet u mnie na kanale, gdyż taki moment wypalenia się pojawił. Mi osobiście udało się go przeskoczyć w taki sposób, że tworzę to, na co mam ochotę i to sprawia mi przyjemność. Może nie przekłada się to nie wiadomo, nie wiadomo jakie zasięgi, Ale robię to, na co mam ochotę. Jakbym chciał zarabiać, to założyłbym sobie konto na amerykańskim profilu i tworzył treści z A I. Ale nie mam takiej ochoty. Lubię sobie pogadać do kamery i może paru osobom sprawia to ochotę. Czyli wiemy już, o co chodzi z wypaleniem. Wypalenie często u twórców się pojawia. Spada regularność. Tutaj chyba takim najpopularniejszym teraz youtuberem, który dostał efekt wypalenia, to Nexe oraz, o ile się nie mylę, Sylwester Wardęga też jako jeden z powodów podał wypalenie, no. Mm. I tutaj jeszcze jako do wypalenia można dodać właśnie nadmierną pracę, czyli tą chęć wstrzelenia się w łaski algorytmu YouTube, czyli produkowanie filmów z regularnością, załóżmy dwóch w tygodniu. Kończysz jeden film, musisz zacząć robić kolejny film. To jest naprawdę e, męczące, męczące zadanie dla twórcy. Więc, więc w taki sposób doszliśmy do zakończenia tego filmu. Wypisaliśmy sobie punkty, które szczerze mówią, co stoi kością w gardle twórcom. Ja mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeszcze nie do końca wyzdrowiałem, ale czuję się już o wiele lepiej. Choć już właśnie ten film kończę, on miał być dłuższy, ale zaczyna siadać mi na gardło i zaraz ledwo będę gadał. Więc kończę go powoli. Mam nadzieję, że nowa perspektywa wam się podoba. I co? Nie zmieniajcie się, jesteśmy cały czas w kontakcie, nigdzie nie znikam. Siemano.